Witam, dzisiaj będzie odcinek z Clash Royale. Ym, zagramy parę walk, a później otworzymy Giant Chest. A więc włącza mi się już gra. Jak widać, brakuje mi tylko trzydzieści pięć pucharków do Challengera dwójki, a bardzo bym chciał go mieć. Jak widzicie, teraz w Clash Royale jest Trophy Road i jest bardzo dużo nagród. Tutaj różne, różne nagrody są. Ostatnio otwierałem Legendary King Chesta. Nie pamiętam, co mi wyleciało niestety, ale wiem, że jak otworzyłem zwykłego Silver Chesta, to wyleciał mi Electro Wizard ze zwykłego Silver Chesta. Nie wiem, jak to się stało, więc się z tego cieszę. No i zapraszam do klanu Barbarzyńcy hashtag dwa. No i za chwilę zacznę walkę. Dobrze, już zacząłem walkę. Dobra, no to zacznijmy obroną. Goblin Gang myślę, że będzie odpowiedni na Graveyarda. Powinien tutaj idealnie go skontrować. Tak, oto jest, ani trochę nie obił. Dobrze, teraz Baby Dragon niech pójdzie. Okej. Lumberjack. Ja ogólnie polecam zasubskrybować kanał i go zalajkować. Ym, no. O, ładnie Baby Dragon zniszczył tamten, tamten piecyk. Teraz Valkyrię trzeba rozwalić. Nightwitchkę dam, żeby Valkyria w ogóle nie uderzyła w wieżę. Tutaj Baby Dragona myślę, że uda się zniszczyć. Tak, udało się, dobrze jest. Dam tutaj pompę. Oczywiście później wam pokażę mój deck, tylko że zapomniałem na początku i... No. Dopiero później. Przepraszam, że czasem tak nic nie mówię, ale chcę się też skupić i... No nie, nie wiem, co mówię. Dobra, to zrobię teraz jakiś burz golemem. Najprostszy burz. Nie łatwy. Oj, oj, egza. No to mnie to nie cieszy, bo Goblin Gang tak to będzie od razu zniszczony, a więc go nie dam. Jak Egza zacznie walić golema, to tutaj dam Baby Dragona, Mega Miniona i powinni to ładnie zniszczyć. Mega Knighta również. Tak, teraz... O nie, nie udało się. Executioner dalej bije, a to niedobrze. Trzeba go uderzyć tutaj. Pyk, dobra. Nightwitchka niestety umarła, ale to nic. My tutaj atakujemy. Lumberjack. No ładnie burz wyszedł. Muszę przyznać, że nawet poszło. Oczywiście mogło być lepiej, ale trzeba się cieszyć z tego, co się ma.
Dobra. Teraz mam golema. Wiem, że w takim miejscu się nie kładzie golema, ale chcę tutaj już jak najszybciej go zaatakować, żeby on nie mógł mnie. A tak to będzie musiał się cały czas bronić i dzięki temu może mu zniszczę jeszcze King's Towera. No fajnie by było. No. Dzisiaj to, e, powinienem otworzyć Giant Chesta, więc no, myślę, że będzie odcinek dosyć ciekawy. Za dwa dni również będę miał Draft Chesta do otworzenia, więc najprawdopodobniej to nagram. W ogóle ten typ nie, nie obił ani trochę jeszcze żadnej wieży. No nic, niestety mu zniszczyłem King's Towera. No dalej od Crown Chesta, ale to nic. Pozdrawiam oczywiście. No i widzimy się już za chwilę w moim... Dobrze, jestem już w lobby, ale pomyślałem tak, że dopiero wam pokażę końcówkę następnej walki. Będę tak pokazywał, aż w końcu dojdę do tego Giant Chesta, bo muszę wykonać zadanie, żeby grać rairami. Już mam dziewięć na sześćdziesiąt, a to może trochę potrwać. No a więc widzimy się już za chwilę pod koniec walki. Jest bardzo niedobrze, ponieważ on ma Inferno Towera wtedy, kiedy ja gram golemem, więc no to może być no, chyba przegrana walka. No tego gościa się w ogóle nie da zniszczył, ja tak się dobrze broni, że to jest po prostu porażka. Za chwilę on chyba mnie zjedzie. Już jest odliczenie, ale najprawdopodobniej będą do, doliczone trzy minuty, a więc wtedy już się nie obronię, szczególnie, że on mnie tak teraz zaatakował. Ale kto wie, może się uda. No właśnie, tak jak mówiłem, trzy minuty. To już chyba mój koniec. Teraz mnie bardzo mocno zbił, jeszcze ta princeska. To już jest... O, no dobra, koniec. Rozpocząłem już kolejną rundę i gram teraz z kimś, kto ma dziesiąty level na King's Towerze, a ja mam jedenasty, więc może się uda zrobić walkę. O, no dobra. No to... O kurczę, znowu zapomniałem pokazać ten deck. Hmm. Teraz mnie trochę zbije, myślę. Tak, teraz mnie mocno obije. Oj, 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 mamy problem. Dobra, obronione. Dobrze jest, fajnie. O, Ram Riderka. To niedobrze. Kurde, uderzyła. Teraz lekko go zaatakowałem i najprawdopodobniej tak, zniszczyłem mu wieżę. Więc no, muszę teraz go dojeżdżać powoli. Już ma mało życia na King's Towerze dosyć. Chyba się już poddał, bo nic nie robi. Tak, to jest wygrana walka. Well played. No.
Jak widzicie, Challenger dwa odblokowany. Bardzo się z tego cieszę. Teraz idziemy po Challengera trójkę. Zobaczymy, może ja na, na tym filmiku raczej jeszcze nie będzie Legendary Chesta, ale może na następnym. Zobaczę. Ale na dzisiaj to już chyba by było tyle z tego odcinka. Jednak nie otworzę tego Giant Chesta. Otworzymy go w następnym odcinku. Do zobaczenia. Żegnam.